Jeszcze? Alicja Myśliwiec, witam i zapraszam. Dziennikarka z wykształcenia, ale przede wszystkim z zawodu. Z mikrofonem nie zawsze w ręku, ale zawsze przy sobie. Do tej pory człowiek radia. Teraz chcę spróbować sił w telewizji, stąd demo, które trafia właśnie do Państwa. The Independent informuje o tym na jedynce. Zresztą większość brytyjskich agencji fakt odnalezienia tablicy z napisem Arbeit macht frei komentuje w czołówkach swoich wydań. Tak samo jest z mediami amerykańskimi i izraelskimi. Podobnie zresztą było w piątek po kradzieży w muzeum w Oświęcimiu. Cały świat spekulował, kto i dlaczego ukradł rzecz o niezwykłej wartości historycznej. Okazało się, że to żadni neofaszyści, a tylko zwykli złodzieje. Policja, badacze działali na zlecenie. Pięciu mężczyzn zatrzymano w nocy. Tablicę pociętą na trzy części chcieli zakopać w lesie. Ich łup trafi z Krakowa bezpośrednio do Auschwitz-Birkenau. To jeszcze nieoficjalne informacje. Na pewno za to wiadomo, że tablica wróci do Oświęcimia przed sześćdziesiątą piątą rocznicą wyzwolenia obozu, czyli przed dwudziestym siódmym stycznia. Na początek trzeba ją naprawić, więc nad bramą obozu pojawi się dopiero pod koniec lutego. W słowie frei brakuje litery I, ale literki I i kropki nad I nad całą historyczną sprawą długo jeszcze nie będzie można postawić. Ale krakowski Kazimierz pozostaje z dala od medialnego zgiełku. Tutaj rządzi Sylwester i Nowy Rok. Western to motyw przewodni tegorocznej gali. Wnętrze wypełni kolej transkontynentalna, kowboje i rewolwery. Nie zabraknie szeryfa i śmiałych kobiet. Przebrania są obowiązkowe, bo to wejściówka na krakowskie salony, a śniegiem i mrozem przejmować się nie trzeba. Ci, którzy liczyli na białe święta